Witam, z tej strony ja, Tomix dwieście osiemdziesiąt siedem, a w tym filmie zrobię wam wideorecenzję Quake'a jeden z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zapraszam do oglądania. Quake to strzelanka pierwszoosobowa stworzona przez I D Software, wydana dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku przez G T Interactive. Jako pierwsza miała silnik graficzny wyświetlający w pełni trójwymiarowy, teksturowany obraz. I, no i Quake był też grą, która na początku była jakby przyjęta dosyć ciepło, ale i teraz na początku nie była jakoś przyjęta najlepiej, ale była przyjęta jakoś dobrze ta gra, ale najpierw nie była jakoś mega mocno dobrze przyjęta, ale no była okej. Dopiero później stała się jakby taką legendarną grą, która pozw-, stworzyła, y, Half-Life'a, bo Half-Life jest stworzony na zmodyfikowanym silniku Quake'a jeden. Ale dobra. Wywodzi się bezpośrednio z serii Doom, kontynuując jej niektóre rozwiązania. W grze, w tej grze po raz pierwszy pojawia się konsola służąca do konfiguracji i automatycznych ustawień oraz rozmów z pozostałymi graczami. W dziewięćdziesiątym siódmym roku I D Software wydało łatę do Quake World, która zmieniła fizykę świata gry. Między innymi dodała większą kontrolę lotu oraz zmieniła obsługę skoków. Rozgrywka. Gra jednoosobowa. Gracz wciela się w postać Rangera, żo-, czyli żołnierza, kt-, który, jak, który podobnie jak wielu jego kompanów został wysłany przez dowódców w celu zlikwidowania zł-, złowrogiej istoty. Przepraszam, ale nie mogę jej wymówić, bo po pierwsze mam problem z wymówieniem, a po drugie pochodzi od, y, H P Lo-, to jest bóstwo z y, powieści H P Lo-, Lovecrafta, czyli nie będę wspominał, co on z-, co on dokładnie zrobił. Nie, ale okej. Niestety wszyscy żołnierze oprócz głównego bohatera zginęli, przez co musi zniszczyć potwory w pojedynkę. Czyli jednoosobowa armia, rozpierdalamy zombiaki, nieumarłych, ogry i tak dalej. Rozpierdalamy. Przed rozpoczęciem gry gracz ma do wyboru cztery ścieżki z łatwym, średnim i trudnym poziomem umiejętności, czyli poziom trudności, albo średni poziom Nightmare, opisano w instrukcji gry jako tak zły, że, że, że został ukryty, aby ludzie nie wchodzili tam przez przypadek. Pierdolę. Gracz musi s-, spaść po wodzie przed wejściem do czwartego epizodu na zgiętą belkę i skręcić po belce obok. Na końcu belki może użyć tajnego przejścia.
Po zakończeniu każdego epizodu gracz wraca do początkowego poziomu, gdzie może brać ko kolejny. Każdy epizod rozpoczyna bez wcześniej zebranej broni i przedmiotów. Po ukończeniu wszystkich czterech epizodów i zdobyciu czterech magicznych run, w początkowym poziomie otwiera się podłoga, ukazując wejście do innego poziomu End, czyli the end, czyli koniec. Gra wieloosobowa. W trybie wieloosobowym gracze znajdują się na wybranej zamkniętej mapie. Mapa jest zazwyczaj wielkości kilku pomieszczeń, w których rozklonowane są takie przedmioty jak broń, amunicja, zbroja i apteczki. Gracze walczą ze sobą w pojedynczy, pojedynkę lub bądź w zespołach. I D Software stworzył specjalną wersję do Quake'a do gry wieloosobowej Quake World. Quake World stało się jedną z najpopularniejszych gier wieloosobowych i na wiele lat wytoczył trend rozwoju gier typu strzelanek pierwszoosobowych. Dodatki. W dwa tysiące siódmym roku zostały wydane dwa oficjalne dodatki: Mission Pack Number one Scourge of Armageddon oraz Mission Pack Number two Dissolution of Eternity. Oba wprowadzono nowe poziomy oraz jak kilka nowych przeciwników, rodzajów broni i przeciwników. Dissolution w wersji polskiej dodał... A tam nie mogę mówić, kurwa. Więc no co, no to przejdźmy do ocen. Steam dziesięć na dziesięć. I teraz moja ocena. Y, grafika dziesięć na dziesięć. Y, bronie dziesięć na dziesięć. Y, muzyka osiem na dziesięć. Gameplay dziesięć na dziesięć. Y, I teraz osta- ostateczny werdykt. Ostateczna ocena dziesięć na dziesięć. Dziękuję za wszystko i na razie.